Proszę obrotówką. I teraz już idzie.
Runda numer
Będzie chciał skończyć tą walkę.
Dobicie, kilka młotków w parterze, dobicie. Podczas twoich gal walczą zawodnicy nie tylko z twoich klubów, ale też z okolicznych klubów. Dajesz szansę tym młodym chłopakom, aby zaprezentowali się przed większą publicznością.
Gutek leży, ależ go trafił, ale go trafił.
Niestety, bardzo mocny cios. Bardzo mocny cios
No idealnie to wyczuł tutaj Bartek, tak.
Bartka Stefańskiego. Czy uda się Michałowi wstać i kontynuować ten pojedynek?
Ciężko, ciężko. Jest twardzielem, tak.
On ma charakter, to jest twardy chłopak, na pewno będzie chciał się bić.
Amatorzy są, cieszą się, uważam, że są mega podjarani, więc uważam, że dzisiaj tu będzie naprawdę bardzo dobra jadka.
I krzyk kibicy.
Ain't nobody Can't drip, can't sauce like me. Ripping it up, I'm a major key. I am the one, not the two or the three.
Tu w tej walce również różnica tego zasięgu będzie miała znaczenie.
Get on my level if you wanna be. Better than ever, I got what I need.
Zaczyna zaznaczać swoją przewagę, taką przynajmniej mentalną, bym powiedział.
Pushing the limit, that's how it gon' be. Do my thing, watch me do my thing.
Są to zawodnicy, którzy wiedzą, po co to robią, są w treningach, walczą.
I did not come to play.
Ale pokazuje umiejętności i wachlarz techniczny.
Got no limit, yeah, that's right. Yeah, I'm limitless. They can't stop me now, yeah, that's right. 'Cause I'm limitless. It's my turn right now. Watch me work, yeah, I'm limitless.
Powiedz mi, co się dzieje z tobą, jak ty to musisz wszystko organizować i dopinać na ostatni guzik?
Jest to opanowanie. Dzisiaj jest to opanowanie, dzisiaj jest to kontrola, dzisiaj jest to uśmiech, bo to robię to od zawsze, ale jest komplet, więc jestem mega zadowolony, że po raz kolejny to się udało.
I niestety drugi knockdown, drugi knockdown.
Długo nie jest. Takie zwane nasze, jak ja to mówię, miejscowe KSW i ci, co to rozumieją, to wiedzą, co tu się dzieje.
Skończył walkę w niecałą minutę pierwszej rundy. Piękne obalenie ze strony zawodnika.
No, najstraszniejsze dla zawodnika jest to, gdy nagle jest spadek energii.
Przewaga siły ze strony zawodnika.
Za mocno się opalił.
Seria ciosów.
Czy on to przetrzyma?
Musi uciekać. Kopnięcie w twarz. I bardzo
Dobre kolano, ale atak na dwie nogi i mamy obalenie.
I piękne obalenie. Sędzia przerywa pojedynek.
Jak zawsze mówię, jestem jedną z najstarszych gal w Polsce i nie padnę, póki ja nie padnę.
Zwycięstwo zawodnika z narożnika czerwonego i szaleje, szaleje ze szczęścia. Zwycięzca tego pojedynku został mistrzem organizacji Gladiator
Arena.
Dziękuję za emocje. 19. Do zobaczenia.